Jestem u siebie na działce i coś Wam pokażę. Dostałam od koleżanki Eweliny, przyjaciółki, ten oto wykrywacz. I tak sobie postanowiłam pociągać go trochę po działce i zobaczyć, czy coś znajdę na działce. Mam szpadel. Ogromna dziura, słuchajcie. Jeszcze magnesem zadziałałam. Magnesem zadziałałam, bo słuchajcie, zobaczcie, ile złomu wyciągnęłam tu z działki. Działkę kupiliśmy 20 parę lat temu, słuchajcie. Nic tutaj nie było robione, budowane. I to zapewne są pozostałości po starym właścicielu. To nie wiem, co to jest, słuchajcie. To jest chyba filtr oleju, ale coś Wam pokażę. A propos tego, na czym żyjemy tak naprawdę i nie wiemy do końca. Ten akumulator znajdował się w tym dole. I ja go znalazłam na ten wykrywacz, zaczęłam kopać, kopać. Najgorsze jest to, że on leżał tymi bolcami w dół. Centra. Nie wiem, jaki jest rok. Poznań. Na pewno jest wiekowy. Ale a propos tego, na czym żyjemy i mieszkamy. A tutaj jest piękna taka duża sosna się hodowała. A tu akumulator się ten znajdował. Jeszcze mam, zobaczcie, jakiś tutaj drut. Masakra. A tak z ciekawości po prostu mówię, pochodzę po działce. Zobaczę, jak ten wykrywacz działa, bo nigdy nie korzystałam. Dużo gwoździ mi powychodziło. Takie elementy. Denko od butelki, 74 rok. Bardzo stare kapsle. No niestety. Powiem Wam, że jestem w szoku. To jest nie do opisania. Zobaczcie. I to na własnej działce.